Can see too much
My age now is 62, but this is the first time that will happen this kind of
damage.
damage. Yeah.
Witam serdecznie. Filipiny, Carmen Bohol. Pozdrawiam z Kurnika. Kurnik tam z tyłu. Dzisiaj chciałem się podzielić z wami doświadczeniem, jakie przeżyłem podczas tajfunu. To był tajfun Odette, jak dobrze pamiętam, to był 16 grudzień 2020 rok i to był jeden z silniejszych tajfunów na Filipinach. Najsilniejszym tajfunem na Filipinach była Jolanda w 2013 roku i po prostu Filipiny zostały zrujnowane. Niektóre wyspy po prostu całkowicie zrujnowane, mnóstwo osób zginęło. Podczas tajfunu Odette też zginęło sporo osób. Ja wtedy znajdowałem się na wyspie Panglao. No i tam czekałem na uderzenie tego tajfunu, także w międzyczasie będą pojawiały wam się filmy, urywki z tego, co było po tajfunie następnego dnia, jak wyszedłem z domu. To był ciężki okres dla mnie, dla Filipińczyków. Jeszcze tylko wspomnę, dlaczego na Filipinach pojawiają się tajfuny. Słuchajcie, przez położenie geograficzne, przez położenie Filipin na Pacyfiku, przez te ciepłe wody Oceanu Spokojnego. No to jest idealne miejsce do powstawania takich tajfunów. Potem samo ukształtowanie terenu na Filipinach, górzyste, z wąskimi przesmykami, no po prostu wzmacnia te tajfuny. O Jezu, jest ich bardzo dużo w ciągu roku. Na szczęście takie silne jak to Odette, które przeżyłem, są tylko raz na jakiś czas. No i niech będzie ich jak najmniej, ale warto, żebyście wiedzieli o tym, przyjeżdżając na Filipiny. Było około godziny 4, 5, jak dobrze pamiętam, ale było bardzo ciemno, już praktycznie noc. Też takie dziwne to było. No jak tajfun uderzył, siedziałem w domu, tajfun 4 godziny wiało. Słyszałem, jak tam rzeczy latają, drzewa pękają, ale siedziałem w domu, nie wychodziłem. To trwało ze 3,5-4 godziny. Potem była cisza, gdzieś ze 20 minut. Wyszedłem wtedy zobaczyć, co się dzieje, ale tylko przed sam apartament. No i myślałem, że to koniec, a to nie, nie.
Po prostu to oko jak przechodzi, to akurat byliśmy w centrum tego oka tajfunu, także tam jest cichutko, naprawdę było bardzo cicho. I potem wiatr zaczął wiać z drugiej strony następne 3 godziny, może 2,5. Także razem około 6 godzin silnego wiatru. Wiatr sięgał tam prędkości 270 km na godzinę. Wszystko latało. Po tajfunie nic nie działało. Nie mieliśmy prądu, nie mieliśmy wody, nie było zasięgu, nie było pieniędzy w bankomatach. <laughs> Bankomaty nie działały, bo też nie miały prądu. Totalna katastrofa. 2-3 dni potem zaczęły się problemy z benzyną. Nie można było benzyny kupić. Staliśmy w kolejkach po kilka godzin, żeby kupić 1 litr benzyny. Po prostu tragedia. Słuchajcie, ja myślałem, że najważniejszą rzeczą jest prąd, ale tam tego dnia okazało się, w tym okresie okazało się, że prąd nie ma wcale takiego znaczenia. Bez prądu żyliśmy 2,5 miesiąca, znaczy półtora miesiąca. Prąd nam w ogóle na wyspie włączyli po 2,5 miesiącach, ale udało mi się kupić generator po półtora miesiąca gdzieś i przez miesiąc korzystaliśmy z generatora. W sumie generator może był warty, nie wiem, ze $100, ja za niego zapłaciłem 300, także ceny poszły też do góry. Ale to, co chciałem wam powiedzieć, że jednak woda to jest coś, co jest najważniejsze. Wody na wyspie zabrakło już po 3 dniach, była limitowana, każdy mógł kupić tylko bańkę wody litrową dziennie do picia, a wodę taką do kąpania braliśmy z lokalnej studni, ale tam też trzeba było kilka godzin w kolejkach stać, żeby wiaderko wody dostać. Naprawdę było tragicznie. Słuchajcie, temperatura wysoka. Do tego no pocisz się, siedzisz w tym domu, nie masz wiatraka. A wszystko pootwierane, żeby był przeciąg, ale nie ma wiatru. Pocisz się, chciałbyś się wykąpać, chociaż trochę wodą się polać, a nie można, bo po prostu nie ma dostępu do tego. No a jak stałeś, nie wiem, 3 godziny po to, żeby wiaderko wody przynieść, no to <laughs> bardzo oszczędnie się korzystało z tej wody, także tak to wyglądało. Wszystko zostało zniszczone, znaczy dużo. Panglao bardzo ucierpiało podczas tajfunu. I tu bardzo ważna rzecz, na wyspie Bohol mają dwie tamy. Przed tajfunem na tych tamach woda była wysoka, Filipińczycy schrzanili sprawę generalnie, bo Oni uważali, że ten tajfun nie będzie mocny i nie spuścili wody wcześniej. Jak zaczęło wiać i padać, no to nagle im się przypomniało w trakcie tajfunu, jak już wiatr był 270 km na godzinę, że trzeba spuścić wodę, bo tama nie wytrzyma. Więc spuścili wodę z dwóch zapór. I ta woda cała poszła w stronę Loay rzeczką. Poziom wody podniósł się o 25 metrów. Zostały zalane wszystkie, ale to wszystkie domy były kilka metrów pod wodą. W Loay macie taki kościół, bardzo ładny kościółek. To tam woda sięgała do połowy kościoła. Ludzie zostali ewakuowani z Loay, ale było kilku parciuchów, zostali, no to siedzieli na tym kościele na dachu i czekali na pomoc. Nas nie ewakuowano z Panglao, tylko tamtą chyba Bajao wioskę ich chyba ewakuowali, bo oni byli zaraz przy wodzie. My w zasadzie w bezpiecznym apartamencie siedzieliśmy. No murowany, ze stropem, także było bezpiecznie. Nic się nie stało, więc chyba było bezpiecznie. Podczas tego tajfunu sporo osób zginęło, ponieważ wychodzili na zewnątrz. A wiecie, jak wiatr wieje 270 km na godzinę, to wszystko lata. Te blachy, wszystko co luzem, a Filipińczycy mają taki bałagan i ten luz. Zostawiają blachy, dachówkę, wszystko to latało, także no lepiej nie wychodzić, bo może się skończyć to tragicznie. Kilka dni po tajfunie pojechałem do Piotra. Piotr ma, to jest Palo Beach Resort, taki bar z domkami przy plaży. Wszystko zostało zrujnowane, to sami możecie teraz zobaczyć. Piotr nie wiedział, czy ma się śmiać, czy płakać. Pierw to był załamany, a potem za 10 minut mówił, no przecież w sumie nic się nie stało, no popatrz, wszystko jest okej. No ja patrzę, a tam nic nie ma, nie? Nie wiem, po prostu ciężki szok dla wszystkich. Generatory w resortach nie dawały rady. Jak jeszcze nie mieliśmy generatora, jeździłem do Krzyśka, żeby chociaż podładować baterię.
I komputer, no i tam często generator, duży, potężny generator padał jeden po drugim na wyspie, bo non stop chodziły w zasadzie 24 na dobę. Potem zaczęli limitować te godziny, że 4 godziny chodzi, 3 godziny nie, 4 chodzi i tak powiem wam, no ciężkie życie po takim tajfunie mieliśmy tutaj wszyscy. Moi koledzy foreignersi, Amerykanie, Kanadyjczycy, Węgier, też mam takiego kolegę. Wszyscy napisali do swoich ambasad tu na Filipinach o jakąś tam pomoc, żeby pomogli chociaż, nie wiem, wodę czy generator, czy cokolwiek, jakoś to ogarnąć. I to jest bardzo niefajna sprawa. Wszyscy oni dostali pomoc z ambasady. Ja postanowiłem też napisać do ambasady polskiej, żeby może jakoś pomogli załatwić ten generator, żebym chociaż mógł go taniej kupić, nie za 300 czy 400 dolarów, tylko po normalnych cenach, albo chociaż żeby pożyczyli. No niestety ambasada odpisała, że sorry, ale po pomoc to do rodzinki. Tak mi dosłownie napisali. A jak rodzinka nie pomoże, jak wszyscy członkowie rodziny <laughs> odmówią, że oni się z nimi skontaktują, nie ma problemu, poproszą o pieniądze czy o jakąś tam pomoc doraźną, a jak nie będą mogli w stanie załatwić, to wtedy może się zdecydują na jakąś pomoc. Także my Polacy tu na Filipinach nie dostaliśmy żadnej pomocy z ambasady polskiej, kompletnie żadnej. Nikt się nami tutaj nie interesował i tak jak mówiłem, w przeciwieństwie do moich kolegów z innych krajów świata, taką pomoc otrzymali. Mi naprawdę nie chodziło o kasę z ambasady. Mi chodziło o to, żeby pomogli nam zorganizować chociaż ten generator. W niektórych barangajach jakaś tam była taka mała pomoc typu ryż, jakieś tam jedzenie, czy pomagali wodę organizować. Japonia wysłała tysiące generatorów na Filipiny w ramach tej pomocy, a potem te generatory mogłem zakupić 3 razy drożej na Lazadzie, czyli takie lokalne Allegro, czyli nawet nie trafiło to do ludzi, tylko prosto do sklepów online. Transport między wyspami nie chodził też, wszystko było zamknięte, łodzie poniszczone, niektóre. Jedyny rodzaj transportu, jaki był na Filipinach w tym czasie, no to po prostu powietrzny, tak? Także ten generator, który ja kupiłem, to przyleciał do mnie z Manili.
Samolotem i ja musiałem tam na lotnisko jechać. Z samolotu odbierałem ten generator. Tak to wyglądało. Teraz wiele z Was pewnie się zastanawia, no po co ja mam jechać na te Filipiny, jak tam groźnie i tak dalej. Słuchajcie, wszędzie jest groźnie. No i Filipiny są położone w takim miejscu, że te tajfuny są, ale nie ma się tym za bardzo co przejmować. Po prostu jak się zbliża tajfun, a wiesz, że się zbliża, bo dostajesz informację kilka dni wcześniej, że coś się dzieje i na bieżąco tam co kilka godzin, a potem jak już jest bliżej, co godzinę dostajesz informację, że już jest tu, jest tam ten tajfun, żeby uważać, więc masz mnóstwo czasu na to, żeby się schować w jakimś bezpiecznym miejscu, na barangajach, w miastach są organizowane takie punkty ewakuacyjne, tam się ludność chowa. No niektórzy nie idą do tych punktów z różnych względów, no i to w sumie chyba ci giną potem, tak mi się wydaje. Ale co najważniejsze, to żeby po prostu mieć murowany, dobry dom ze stropem, żeby nie było drzew dookoła tego domu. I myślę, że będziecie bezpieczni. Dach może wam odlecieć, no ale jest strop, tak? Także nic wam na głowę do domu nie wpadnie, jak drzew nie ma. Także nie ma się co bać, przyjeżdżajcie. <laughs> Nie jest tak źle. Prędzej ci kokos na łeb spadnie, niż ci się coś stanie podczas tajfunu, jak będziesz siedział w bezpiecznym miejscu. Także myślę, że dobrze, że wam o tym powiedziałem, bo sporo osób komentowało na temat tych tajfunów i bali się przyjechać ze względu na te tajfuny, więc wam wyjaśniłem, jak to wygląda. Generalnie pozostałe tajfuny, które przeżyłem, to były taki silny wiaterek, jak w Polsce macie. Oni to nazywali tajfunem. Nic specjalnego, może tam ze 100 km na godzinę, może trochę ponad, do 150. No nie było tragedii, takie malutkie wiaterki. <laughs> Także przyjeżdżajcie, zapraszam. Jak będziecie na Filipinach, to koniecznie odwiedźcie Mariusza w Kurniku <laughs> i jego rodzinę. Trzymajcie się mocno i pozdrawiam was serdecznie. Hej!